Cześć, witajcie na moim kanale. Przedstawiam Wam pierwszy odcinek z serii tutoriali do Cities Skylines. W tej części wytłumaczę i pokażę na bazie dostępnych modyfikacji, jak zbudować funkcjonalny i kilkutorowy przejazd kolejowy. Do jego budowy potrzebne będą nam następujące mody. Najnowsze wersje Traffic Managera, Node Controllera i Network Skinsów. Linki do tych modów oraz innych przydatnych modyfikacji znajdziecie w opisie do filmu. Prezentowany mamy tutaj przejazd kolejowy składający się z kilku torów, który jest w pełni funkcjonalny. Co to znaczy? To znaczy, że w momencie, kiedy przejeżdża pociąg przez obojętnie który tor, szlabany automatycznie zamykają się, zatrzymując cały ruch na przejeździe kolejowym. Na załączonym obrazku widzimy właśnie taki przejazd kolejowy. Został on w tym momencie zamknięty, ponieważ pociąg zbliżający się do stacji kolejowej widoczny w tle przejechał przez checkpoint ustawiony na jednym ze swoich torów. Pociąg ten przejechał przez stację, pojechał dalej i po osiągnięciu pewnej wartości ustawionej właśnie na przejeździe kolejowym przejazd zostaje z powrotem otwarty, chyba że przez dany checkpoint przejedzie kolejny pociąg. I mamy kolejny przykład. Pociąg przejechał przez checkpoint, zamknęły się szlabany, pociąg bezpiecznie wjeżdża. W międzyczasie drugi przejeżdża, szlabany są dalej zamknięte. No więc jak to zrobić? Najprostsza z możliwych, że tak powiem, opcji do tej pory to było po prostu wybudowanie przejazdu kolejowego. Ja będę się posługiwał tymi elementami jakby podstawowymi, niezmodyfikowanymi. Oczywiście one w pełni też będą działać na tych zmodyfikowanych rzeczach, ale do tej pory najprostszą jakby formą zbudowania wielotorowego przejazdu było zrobienie czegoś takiego. Tylko włączę rogatki. Są włączone. Dobra, są rogatki. I teraz zobaczcie na to. Przesuwając węzeł, przesuwają się także rogatki. To pozwalało nam na poprowadzenie dodatkowych torów jakby przez daną drogę.
Tak, czyli mamy szlaban po jednej, po drugiej stronie. Natomiast jakby największym problemem tego rozwiązania był fakt, iż kiedy w momencie przejazdu pociągu, teraz to zobrazuję w taki sposób, przejazdu pociągu tym torem rogatki się nie zamykały. Rogatki zamykały się dopiero w momencie, kiedy pociąg przejeżdżał którymś z tych dwóch torów. Dlatego, że te rogatki były przypisane do tego węzła. W tym przejeździe kolejowym każda z przecinek ma swoją osobną rogatkę. Te wewnętrzne są ukryte. Już pokazuję, jak to wygląda i jak to zrobić. Przygotowałem tutaj fragment właśnie taki. Będziemy dokładać kolejny tor, kolejny tor. Zrobimy sobie to na bazie 6 torów. Ja je trochę rozsunę, też żeby się wygodniej budowało. Tego propa wyrzucimy. No i moi drodzy, mamy coś takiego. Łączymy sobie to. Cyk, cyk. Tu nam się jakaś kaszanka zrobiła. Mniej więcej wygląda to w ten sposób. Czyli każdy tor ma oczywiście swoje szlabany. A więc tym torem przejeżdża pociąg, zamykają się te rogatki. Pociąg przejeżdża tym torem, te rogatki się zamykają. No ale chcielibyśmy, żeby auta były tu i tu, a nie tu. Następne kroki wskazane są przed tym, aby zbliżyć do siebie węzły, ponieważ mniej doświadczeni gracze będą mieli problemy jakby ze zmianą, z ulepszeniem dróg pośrodku. Dlaczego? Dlatego, że w drogach pośrodku musimy wyłączyć rogatki. Rogatki zostawiamy tylko na końcach. Tu szlaban, tu szlaban. Najlepiej jest też wyłączyć wszystkie inne dodatkowe jakieś funkcje, typu jakieś znaki, strzałki i tak dalej, żeby to nam się nie nakładało. A co za tym idzie, powinniśmy też wyłączyć przejścia dla pieszych po środku. Ważne jest też, aby umożliwić wjazd samochodom na skrzyżowanie. Oczywiście na krańcach nie, z tego względu, że kiedy samochód będzie przejeżdżał sobie tędy, to będzie przejeżdżał płynnie, bez ewentualnego zatrzymania się, nie wiem w jakim celu, ale zauważyłem, że takie sytuacje miały miejsce. Kiedy mamy już te podstawy skrzyżowania ustawione, nie mamy żadnych rzeczy na ulicy typu latarnie, jakieś znaki i tak dalej, możemy sobie to cyk, cyk poprzybliżać. Tego się pozbędziemy. No i mamy tam pi razy drzwi, coś takiego. No i teraz jakby całym sukcesem tego, że to funkcjonuje, jest połączenie tych wszystkich węzłów w jedną całość przy pomocy narzędzia do sygnalizacji, jak to się nazywa, sygnalizacji czasowej. Zaznaczamy trzy węzły i ustawiamy sygnalizację czasową. Im więcej torów wybierzemy do przecięcia, tym będzie to bardziej skomplikowane. A co za tym idzie, niektórzy mogą dostać białej gorączki, zgadując, które ze świateł może być za co odpowiedzialne w przypadku, kiedy tory poprowadzimy sobie na różne powyginane strony. Dobra, kiedy mamy już ustawione, będziemy potrzebowali tak naprawdę dwóch kroków. Tak więc jeden i drugi. W pierwszym kroku będziemy potrzebowali, aby nasz przejazd kolejowy był płynny dla samochodów.
Czyli dla drogi, dla aut zostawiamy zielone światła, dla pociągów czerwone światło, tak jak to się prezentuje tutaj na obrazku. Teraz zapiszemy sobie ten krok. Drugi krok zrobimy troszeczkę inaczej, ponieważ ustawimy wszystkie światła zielone, a damy czerwone tylko na końcach. Dlaczego w ten sposób? Samochody mają stanąć i zatrzymać się w miejscu szlabanów, czyli na dwóch skrajnych sygnalizatorach świetlnych. Środek szlabanu musi być w pełni przejezdny, z tego względu, że kiedy zamknie nam się szlaban, auto przejeżdżające tutaj musi bez problemu ten przejazd opuścić. W sytuacji, kiedy ustawimy na środku, zostawimy na środku czerwone światło, to auto dojedzie tu i tutaj stanie. A pociąg przejeżdżający na przykład tym torem, no teoretycznie by go przejechał, by go roztrzaskał, ale on zatrzyma się w tym miejscu i będzie stał i czekał do momentu, aż to auto się nie ruszy. No bądź po prostu, znając grę, po prostu przejedzie. Stawiamy BMK sobie na bok. Dobra, wracamy do konfigurowania dalej przejazdu. Mamy krok drugi, czyli ustawiamy środkowe dla samochodów na zielone, to na czerwone. Możemy to samo zrobić dla pieszych, aczkolwiek nie, tutaj dla pociągów to musi być wszystko na czerwono, żeby nam się tutaj ludzie nigdzie nie pamiętali, bo też podczas testów miałem takie sytuacje, że gdzieś tam ludzie przechodzili pod torami, gdzieś tam się czołgali, nie wiem jak to robili. I teraz tak, to zapisujemy i mamy dwa kroki już ustawione. Teraz każdy z tych kroków będziemy musieli ustawić zgodnie z podanym wzorem z tego skrzyżowania, czyli minimalny czas 1, maksymalny czas ustawiamy jak największy się da. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Współczynnik oczekiwania większy niż 0, czułość niska.
Ustawiamy edytuj, tak jak tu się nic nie zmienia, współczynnik oczekiwania większy niż 0 i niska. Jakby żeby zagłębić się w każde z tych funkcji, wypadałoby obejrzeć parę tutoriali, co z czym się je, co do czego służy. Odpowiem Wam, że tak powiem, pokrótce. Aby uruchomił się kolejny krok, czyli krok zamykający nam szlabany, musi zostać spełniony pewien warunek, czyli współczynnik oczekiwania musi być większy niż 0. I jak to działa? Działa to na takiej zasadzie, że w tym momencie, kiedy nie przejeżdża nam żaden pociąg, nasz współczynnik oczekiwania powinien być zerowy. Coś nam się tutaj właśnie wkradło. To jest to, o czym mówiłem, że niestety przy połączeniu ze sobą kilku miejsc jeszcze z dworcem te liczby potrafią wariować, ale zobaczmy, czy przejazd kolejowy nam się zamknie. Nie, nie zamknie. Jakiś błąd w grze. Oczekiwanie mamy 0, czyli żaden pojazd, żaden pociąg nie przejechał nam przez checkpointy. Natomiast co to są te checkpointy? Są to punkty oddalone od przejazdu kolejowego. Są to oczywiście dodatkowe węzły dodane do tego całego systemu świetlnego, że tak powiem. I teraz tak, jeżeli pociąg dojeżdża nam do tego punktu, tak, załącza się wówczas oczekiwanie większe niż 0, czyli zostaje spełniony warunek, który uruchamia nam rogatki i zamyka nam cały szlaban, cały przejazd kolejowy. Akurat wjechał z drugiej strony pociąg, a z tamtej strony mamy ustawiony checkpoint aż tutaj, po to, aby zamykał się także ten przejazd kolejowy, który nie wiem dlaczego, ale w tym momencie nie jest podłączony do całej sieci tutaj naszej. Coś tam pewnie przebudowywałem. Jak widać, czas oczekiwania jest większy niż 0.
Ale mamy przepływ równy 0. Czyli to jest kolejny punkt, który musimy edytować, aby nasz szlaban się zamknął. I co tutaj ustawiamy? Czyli minimalny czas zamknięcia szlabanu, tam był bodajże ustawiony na 25, maksymalny na 40. I teraz tak naprawdę mnie interesuje ta maksymalna wartość, ponieważ od tej wartości będzie uzależnione to, jak długo po przejeździe pociągu dalej ten szlaban będzie zamknięty. Jeżeli ustawię 10, on praktycznie od razu się otworzy. To już jakby pozostawiam w kwestii indywidualnej ustawienie tej wartości tutaj, ponieważ może być ona zależna od, nie wiem, długości trasy, tego, co na tej trasie się znajduje i tak dalej, i tak dalej. Kolejny tutaj jakby ważny element to było ustawienie współczynnika przepływu, który jest równy 0, czyli jakby wracamy do tego pierwszego punktu naszego. Czyli jeżeli współczynnik przepływu będzie równy 0, czyli żaden pociąg nie będzie przejeżdżał przez nasze punkty, automatycznie uruchamia się timing do zamknięcia szlabanu. Oczywiście dalej czułość niska. Mówię, wszystkie te funkcje powinniście sobie obejrzeć tutorial dostępny na YouTubie, bo jest bodajże 2 albo 3 chyba takie tutoriale w różnych językach. Dobrze jest to pojąć, dobrze jest to zobaczyć, aby móc ewentualnie coś tam później sobie dodatkowego pomodzić, właśnie dodając jakiś dworzec, coś i to wszystko spinając w jedną całość. A więc tak skonfigurowany przejazd, czyli posiadający w drugim kroku takie parametry, w pierwszym kroku takie parametry, będzie nam dawał ogólny zarys czegoś takiego. Pociąg nam wyjeżdża ze stacji, oczywiście teraz wjedzie nam, bo automatycznie wyłączyliśmy te wszystkie rzeczy, to chyba jest nawet, no, tak jest, wyłączone są, włączyliśmy i teraz przejazd kolejowy będzie działał już zgodnie z tym, co żeśmy tam sobie zlecili. Teraz nie powiedziałem jeszcze o tych checkpointach, które musimy dodać do tego przejazdu kolejowego.
Dodaj skrzyżowanie. To, to, to. Wróć. Usuń sygnalizację czasową. Nie, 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 nie. Właśnie to jest to, czego nie lubię w tym narzędziu. Dodaj, trzeba każde skrzyżowanie dodawać pojedynczo. Dobra, teraz będziemy mieli już wszystko ok. Teraz tak. Aby checkpointy działały prawidłowo, dopasowując je pod pierwszy krok, tak, mamy pierwszy krok, muszą być ustawione tak samo jak sygnalizatory świetlne przy przejeździe kolejowym dla pociągów. Muszą mieć czerwone światło, dzięki czemu będzie spełniony warunek współczynnik oczekiwania jest większy niż 0. Czyli w tym momencie, jeżeli pociąg dojeżdża do tego punktu, współczynnik oczekiwania jest większy niż 0, ponieważ pociąg dojeżdża i oczekuje na zmianę światła. Tak tłumaczę to łopatologicznie. Pociąg sobie przejeżdża dalej, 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 wyjeżdża. Szlabany są zamknięte. Czeka ten ustawiony przez nas ostatni czas, tą wartość ostatnią. Szlabany się otwierają, auta sobie przejeżdżają. Tak? Czyli w kroku pierwszym checkpointy również mają czerwone światła, w kroku drugim adekwatnie zielone światła. I to jest cała magia tego przejazdu. Oczywiście, aby to działało, klikamy uruchom. Cyk, tutaj widać, jak światła nam się zmieniają. I tak to mniej więcej funkcjonuje. Jeśli film Wam się podobał, chcielibyście więcej tego typu materiałów, w których możemy pokazywać, jak coś fajnego zrobić w Cities Skylines, dajcie znać w komentarzach. Zostawcie subika, klikajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Będziemy budować Szczecin, starać się odwzorować go jak najlepiej się da. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!